Ceny nieruchomości w Polsce, jak wiemy doskonale, w ciągu ostatniego roku bardzo, ale to bardzo poszybowały w górę i o ile rok temu wielu z nas myślało, że one spadną, to się okazało, że to tylko była podstawka na wykresie, żeby linia poszła, odbiła się i poszła jeszcze, jeszcze bardziej w górę. Dlaczego tak się dzieje? Między innymi dlatego, że nadal mamy bardzo dużo pieniędzy, zarówno na lokatach bankowych czy w gotówce, a wiadomo, te pieniądze przy takiej inflacji, jaka jest aktualnie, raczej tracą na wartości niż utrzymują ją, więc najbliższe nam sercu z natury są nieruchomości. Zdecydowanie bardziej wolimy niż złoto, niż ropę, czy nawet niż giełdę. Więc czy to jest teraz dobry czas, żeby inwestować pieniądze w nieruchomości? Ja uważam, że zawsze inwestowanie w nieruchomości jest dobre, tylko trzeba cały czas zachować przy tym umiar, trzeba mieć troszkę zdrowego rozsądku, troszkę szczęścia i na pewno trochę wiedzy. Także to nie znaczy, że teraz trzeba brać wszystko jak leci i co leci. Warto przy tym zachować jakiś umiar. I teraz właśnie chciałem Was zaprosić na szybką wycieczkę do Lwowa, które jest oddalone pięć sześć godzin samochodem od Warszawy, czyli nie tak naprawdę daleko, a jest bardzo to piękna miejscowość z bardzo piękną starą zabudową, z bardzo dużą ilością kamienic, tak na przykład pożądanych w Warszawie. Jeśli ktoś rozważa nabycie trzeciej, czwartej, piątej może swojej nieruchomości właśnie w ramach lokowania kapitału, niech przejedzie się na chwilkę do Lwowa, bo tam można nieruchomości do remontu w pięknych, starych kamienicach przedwojennych nabyć w cenie nawet tysiąc dolarów za metr kwadratowy. Są to ceny raczej już nieosiągalne w Polsce, zresztą sami wiecie, czy to jest osiągalne, czy nieosiągalne. Natomiast architektura i ruch turystyczny, który w normalnych czasach tam występuje, pozwala oczekiwać bardzo dużych zwrotów, a dodatkowo wzrost z wartości z tych nieruchomości no też najprawdopodobniej może okazać się bardzo duży. Także zapraszam na ten bardzo szybki trip o nieruchomościach we Lwowie. Lwów założony został około tysiąc dwieście pięćdziesiątego roku przez króla Rusi Daniela Halickiego, który nazwał miasto Lwowem na cześć swojego syna Lwa. Aktualnie Lwów ma ponad siedemset tysięcy mieszkańców. Miasto to jest bardzo popularne wśród turystów. Ogromny wpływ na to miała coraz liczniejsza ilość połączeń lotniczych, także tych tańszych, nastawionych na weekendowe wypady z bagażem podręcznym. I to właśnie w turystyce widzę największy potencjał jako źródło zysku z inwestowania w nieruchomości. Lwów rocznie odwiedza ponad dwa miliony turystów, z których każdy wydaje około stu euro dziennie. Zwiedzając stare zabudowania, można być gościem bardzo wielu kameralnych hoteli oraz restauracji. I powiem szczerze, zrobiły na mnie ogromne wrażenie ze względu na wystrój oraz estetykę. I teraz nieruchomości.
Inwestując w nie, koncentrowałbym się na starej części miasta. Tutaj mieszkanie do remontu w kamienicy można nabyć w cenie, uwaga, około tysiąca dolarów za metr kwadratowy. Są to ceny aktualnie nieosiągalne w Polsce, szczególnie w miastach, gdzie turystów jest trzykrotnie więcej niż mieszkańców. Jeśli chodzi o przychody z najmu, to ceny obserwowane na Bookingu są zbliżone do polskich cen, więc rentowność takiej inwestycji wydaje się być wysoka. Niestety nie dostrzegłem tak rozwiniętych jak w dużych miastach Polski podmiotów zajmujących się zarządzaniem najmem. Dość popularne natomiast wśród większych inwestorów jest nabywanie całych kamienic i przekształcanie ich na hotele. Jednakże całe kamienice to towar podobnie jak w Polsce. Dość deficytowy i nieczęsto pojawiają się nowe pozycje kamienic w okazyjnych cenach. Możliwe, że w mieście tak nastawionym na aktywną turystykę, opartą silnie na obcokrajowcach, przedłużające się embargo koronawirusowe może coś zmienić tutaj i pojawią się nowe pozycje w jeszcze atrakcyjniejszych cenach. Miałem przyjemność odwiedzić lokalną agencję nieruchomości i byłem bardzo mile zaskoczony, widząc miejsce przeznaczone na nagrania codziennej pracy agentów nieruchomości na YouTube oraz Facebooka, więc świadomość wizerunku jest tutaj bardzo silna. Natomiast prezentowanie już mieszkań na sprzedaż w internecie wygląda nadal nieciekawie. I agencja nieruchomości, która pierwsza zaryzykuje i zainwestuje w nowoczesne i estetyczne prezentacje, zapewne się bardzo wyróżni. Lokalni agenci nieruchomości mówili, że to głównie osoby chcące nabyć nieruchomość, korzystając z usług agenta nieruchomości. Płacą przy tym prowizję dwa do trzech procent wartości. Ale kilkukrotnie podkreślano mi, aby korzystać jednak z pomocy fachowców. W ramach prowizji jest także pomoc w sprawach dokumentacyjnych, które sprawiają wrażenie bardziej skomplikowanych, gdy patrzy się na nie z polskim doświadczeniem. Pamiętajmy, że jesteśmy tam inwestorem zagranicznym i pewne dokumenty muszą być załatwione porządnie. Komercyjnie patrząc, Lwów nie posiada za bardzo nowoczesnych biurowców i nie chodzi tutaj o trzydziestopiętrowe szklane domy, a o takie zwykłe pięcio-sześciokondygnacyjne budynki rodem podobne do warszawskiego Mordoru. Możliwe, że ten rodzaj inwestycji przyniesie największą stopę zwrotu. Oczywiście próg wejścia w takie inwestycje jest zdecydowanie wyższy niż w nieruchomości mieszkalne i raczej kierowane to jest do inwestorów korporacyjnych, ale warto rozważyć także tego typu inwestycje. Subiektywnie Lwów odebrałem bardzo pozytywnie. Ceny rzeczywiście są niższe niż w Polsce. Lot z Warszawy zajmuje godzinę czasu i jeśli świat wróci do normalności, to ponownie stanie się to bardzo popularne miasto na weekendowe wycieczki. I właśnie to może być największa wartość do zainwestowania w mieszkanie, z którego także my sami właśnie skorzystamy. Inwestycja na około dziesięć lat może tutaj przynieść ogromne zyski nie tylko z najmu, ale głównie ze wzrostu wartości cen nieruchomości. Szczególnie jeśli porównamy to z aktualnymi cenami w Polsce. Trzeba jednak mieć na uwadze, że Ukraina jest w konflikcie z Rosją i pomimo faktu, że aktywne spory odbywają się na drugim jej końcu, to w przypadku jakiejś większej agresji nieruchomości mogą zacząć tracić na wartości. Tak zazwyczaj jest podczas konfliktów zbrojnych. Ze względu jednak na fakt, że to inny kraj, inna kultura ekonomiczna i mimo wszystko dość nerwowe czasy, raczej odradzam inwestowania tam w pierwszą swoją nieruchomość inwestycyjną. Ale jeśli ktoś rozważa zakup trzeciego, czwartego mieszkania w Polsce, może się rozejrzeć tam za fajnym mieszkaniem w kamienicy jako lokatę kapitału na długie lata. Czego Wam wszystkim od serca życzę. No i dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam tradycyjnie ponownie.